Volvo S60 z polskiego salonu w pięknej, jasnej skórze. Super wyposażenie luksusowe. Auto działa bez zarzutu, ale warto zawsze sprawdzić, czy też nie było bite, a oznaką bicia jest malowanie. Wszelkie odczyty między 90 a 180 powinny być ok, nawet powiedzmy między 180 a 160 chyba bardziej. Sprawdzamy każdy element. Auto absolutnie nie miało żadnego wypadku, przynajmniej nie za mojej kadencji. Nie powinno było mieć też żadnego wypadku przed moją kadencją, ponieważ sprawdzałem dokładnie to, co teraz tutaj prezentuję. Jeszcze została nam maska, przełożę sobie ręki. I dach. Jakieś może miejsce, w którym jest sucho. Jeszcze z drugiej strony dach możemy zrobić.